dwudziestego piątego lutego tutaj w Polsce, w Szczecinie. Krzysztof Zimnoch, Mike Mollo, rewanż. Wiele osób twierdzi, że ryzykowny dla Krzysztofa e, Zimnocha. Pan by się z tym zgodził?
Tak, ryzykowny. Mike prawdopodobnie teraz będzie miał zdrowia więcej niż na parę rund. Czy Krzysztof się nauczy teraz cofać się nie w linii prostej i, i trzymać blok, twardo amortyzować te ciosy, bo, bo jak Mike wejdzie do zwarcia, to, to, to znowu będzie, może być to samo. Natomiast przy dobrej pracy nóg, przy wytrzymaniu tych założeń taktycznych, które na pewno będą takie, żeby nie, się, nie, nie bić się, tylko, tylko wymęczyć, to ma szansę. No, no, generalnie, generalnie boksersko, bokserskie lepsze, ale, ale czy lepsze? No, no, zawodnik, który jest silny i ma mocny cios, który do, potrafi donieść ten cios do, do szczęki czy do wątroby, to też technicznie jest dobry, tak? Bo on niczego innego nie potrzebuje, tak? Trudno powiedzieć, trudno powiedzieć, bo jestem ciekawy tej, tej, tej walki. Dla mnie może skończyć się w każdy sposób. Także tu nie, nie będę zaskoczony żadnym, żadnym, żadnym wynikiem.
Mhm. Krzysztof Zimnoch z walki z Marcinem Rekowskim y, musi być dużo lepszy, żeby wygrać ten rewanż z Mollo?
Tak, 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 tak. Jest to, jest to, Mike jest innym zawodnikiem. Chociaż tu bardzo lubię Marcina, bardzo lubię Marcina, bardzo, bardzo go szanuję i też może przez to patrzyłem na tą walkę inaczej, inaczej na, na ten wynik też. Na pewno, na pewno Mike mocniej, mocniej bije.